Prezentujemy książę Morza Arafura.
Wasza morskość?
Nie jesteśmy morsko zgodni.
A więc spływam. To jest niedorzeczne.
Cierpliwości, mój królu. Twoja córka nie znajdzie morsko zgodnego księcia Syrena w jeden dzień. Szczęśliwie są jeszcze dziesiątki mórz, z których książęta zmierzają tutaj.
Masz rację. Zaproście kolejnego księcia. Wasza morskość? Morze nam nie sprzyja. Następny. Mogę prosić?
O, bąbelki!
O, o kochanie. Co się stało? Morze wam sprzyja?
Nie, nie i to wcale.
Perlistego dnia.
Następny jest książę Morza Północnego. To wspaniały taktyk i wojownik.
Zbierz moc ze wszystkich swoich kamieni, żeby tym razem wymanifestować wysoki wynik.
Oczywiście, ojcze.
Zaprosić. Mogę prosić o rękę damy? A więc?
Nie jesteśmy morsko zgodni.
Życzę ci szczęścia w twojej podróży, księżniczko.
Dziękuję. Wasza wysokość oczekuje jeszcze pięć książąt.
Rybko, jeśli nie będziesz kompatybilna z żadnym z tych książąt, zostaniesz wygnana z królestwa.
Ale tato!
Żadnych alg. Nie ja ustalam zasady. Kamień trzynasty, muszla sześćset pięćdziesiąt dwa. Jeśli księżniczka Syrenka nie znajdzie księcia slash króla, z którym morze im sprzyja, musi opuścić dany akwen na zawsze.
Ale gdzie ja popłynę? Przecież wszystkie moje muszelki są tutaj. Nie martw się, kochanie. Jestem pewna, że jeden z tych pięciu książąt będzie z tobą morsko zgodny. Teraz odpocznijmy. Jutro wielki dzień.
Następny. Następny. Mogę prosić o dłoń?
Naturalnie. Bąbelkowo, pięćdziesiąt dwa procent.
Niewystarczająco dobrze. Następny. Znowu?
Mój królu, czeka już książę ostatniego z mórz.
Więc miejmy nadzieję, że w końcu będziecie kompatybilni. W innym wypadku będę musiał cię wygnać.
Oto książę Morza Czerwonego.
Wasza morskość.
Czy mogę dotknąć twojej dłoni? Naturalnie.
Powiedz, że jesteśmy morsko zgodni.
Co?
Jeśli nie chcesz zostać wygnana, powiedz to.
Oni mogą sprawdzić, czy kłamię.
A zrobili to kiedykolwiek wcześniej?
Nie, ale to dlatego, że jestem beznadziejnym kłamcą.
Och, błagam, nie może być aż tak źle. O czym tak szepczecie? Czy morze wam sprzyja?
Oczywiście jesteśmy koralowo zgodni!
Rybko, czemu się tak dziwnie zachowujesz?
Po prostu jest podekscytowana, prawda? Znalazła w końcu tego jedynego.
Niesamowite, nigdy nie widziałem cię w tym stanie.
Będziecie perełkową parą. No nic, czas dać się młodym poznać.
Och, to nie były żarty. Ty naprawdę nie umiesz kłamać.
No i co teraz?
Teraz już tylko łatwiejsza część. Weźmiemy ślub.
Ale nie bylibyśmy razem szczęśliwi. I morze by się wkurzyło.
Kto tak powiedział?
Cała syrenia społeczność?
To sama społeczność, która chciała wygnać swoją księżniczkę tylko dlatego, że nie jest zgodna z żadnym księciem?
No.
Brzmi jak kupa bzdur spisana przez jakiegoś szaleńca na muszelkach.
<laughs> Puk, puk. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam młodej parze, ale król chce, żebyście spłynęli na dół i wzięli test falami. Ma zamiar pokazać wasz wynik całemu królestwu.
Zaraz spłyniemy.
Spotkajmy się przy wraku Titanica za dwadzieścia minut.
No i tyle skłamania. Jeśli tylko zrobimy ten test falami, to wyjdzie nasz przekręt.
Poczekaj, to jeszcze nie koniec.
Musimy tylko znaleźć kogoś, z kim jesteś kompatybilna i spowodować, żeby wziął test z tobą zamiast mnie.
Tylko taki mały problem. Ja nie jestem morsko zgodna z nikim.
To nie musi być morsko-zgodność miłosna. To może być przyjaciel. Nie poznają się. Masz przyjaciółkę, prawda?
Tak, muszelka.
To płyń szybko po muszelkę, zróbcie ten test i podmień jej imię na moje. Tylko upewnij się, że nikt was nie zobaczy.
Czemu mi pomagasz?
Bo gdy byłem jeszcze mały, to w ten sam sposób wygnali moją siostrę. I wtedy poprzysięgłem sobie, że jeśli będę mógł zrobić cokolwiek, żeby to się nie stało komuś innemu, to to zrobię. Teraz płyń po muszelkę, jak najszybciej.
Płynę. Muszelka. Opłynęłam chyba całe królestwo, żeby cię znaleźć. Potrzebuję dużej przysługi od ciebie. No słucham, niech mnie fala zniesie. Moja przyjaciółka chce, żebym jej pomogła okłamać całe królestwo?
Tak?
Nawet nie wiesz, jak długo czekałam na ten dzień. Na dzień, gdy w końcu zaproponujesz zrobienie czegoś niedobrego.
To znaczy, że wpływasz w to?
A czy morska woda piecze ludzi w oczy? Płyńmy zrobić ten falowy test.
Nie wierzę, że to robimy. Mała syrenka jest głupsza niż myśleliśmy. Wcisnąłem jej historyjkę z siostrą. Jak tylko weźmiemy ślub, ogłoszę, że mnie zmanipulowała i wygnam, a ty ją zastąpisz, kochanie.
A to śmierdzące rybsko. Nie, czekaj.
I co ja teraz zrobię? Zostanę wygnana i tak, i tak. Wybacz, że przeszkadzam, ale nigdy nie widziałem tak pięknej istoty. Mogę się przysiąść?
Hmm. Nigdy nie rozmawiałam z człowiekiem. W sumie nie mam już nic do stracenia.
Jasne, przyda mi się towarzystwo. Więc w końcu powiedziałam ojcu i jutro zostanę wygnana.
Przykro mi.
A tak w ogóle to jestem księ... Jestem Bryza.
Alek.
Sto procent? Na bąbelki!
Ty też to widzisz?
Takiej zgodności nie widziały oceany od wieków.
To płyńmy do twojego królestwa i to ogłośmy.
Tak, gdyby to było takie proste. Może jesteś przypadkiem księciem?
Eee, a król się liczy?
Co? I że ten bąbelek ma mi wystarczyć do oddychania.
Spokojnie, to jest magiczny bąbelek. Mamo, tato, to jest król Alek i morze nam sprzyja. Jednak nie musicie mnie wygnać.
Co? Człowiek? Nie wiem, czy to dopuszczalne.
Tak, przestudiowałem wasze prawo. W kamieniu trzynastym muszli sześćset pięćdziesiątej drugiej nie ma mowy, że książę slash król musi być syrenem. Jestem gotów zagrzebać nasze spory za rękę waszej córki.
Dobrze więc, niech tak będzie.
Zuza, o co chodzi z tą kłódką nad moją głową? Jakby coś pytali, to ja nic nie zrobiłam.
Co? A co zrobiłaś?
No mówię, że nic.
Okej. To znaczy, że nie słyszałaś.
Nie.
Od dziś mamy opcję zmiany bratniej duszy. Zmieniasz, aż wybierzecie się nawzajem i zalokujecie. Jak zakluczycie, to bratnie dusze po grób.
Uff, powiedzmy, jestem bardzo zadowolona z tego, że możemy zmieniać.
Kogo masz?
Eryka.
Czekaj, a to nie on?
Mhm.
Obrzydliwe.
Obrzydliwe. Hej, Sesenti.
Hej, Zbyszek.
Mam cię jako bratnią duszę. Chcesz się zatwierdzić?
Tak.
Super, też masz mnie, prawda?
Aha.
No to dawaj, trzy.
Wiesz co, teraz to chyba nie najlepszy moment. Chemia słabo romantyczna, może na W F-ie.
Eee, no skoro lubisz zapach spoconych materaców, to spoko.
Okej, bye bye. Daj mi Zbyszka. Zbyszek. Zbyszek. Zbyszek.
Stara, znalazłaś już Zbyszka?
Przeklikałam już z tysiąc imion i ani jednego Zbyszka, rozumiesz to?
Może nie jesteście sobie pisani?
To jasne. Hej Zbyszek, nadal chcesz się zakluczyć?
No jasne, dawaj. Jo, chyba zapomniałeś, kolego, że na pierwsze masz Zachary. Y, tak, to prawda. Robert, chodź tu na chwilę. Mówiłem ci, znalezienie bratniej duszy nie jest takie łatwe. Mhm, to co, zatwierdzamy bratnia duszyczko? Czy nie masz Zacharego i muszę poszukać innej bratniej duszy?
Nie, nie, mam. Przecież wiedziałam, jak masz na imię. Pff.
Serio? <clears throat> Dobra, już cię zalokowałem.
Proszę, już cię też zalokowałam.
Miękko. Widzimy się potem, baby.
Pa.
Sesenti, opowiadaj! Zalokowaliście się?
Nie, nie mogłam.
Co? Czemu?
Okazało się, że jego imię to nie Zbyszek, tylko Zachary. Nie mam bladego pojęcia, kim jest ten Zbyszek.
O, szkoda, że tak wyszło. Wiem, jak się ślinisz do niego na W F-ie.
No, on zalokował.
Czekaj, co? Nie, no stara, musisz mu powiedzieć, że ty nie zakluczyłaś.
Ale co się w ogóle dzieje, gdy ktoś zalokuje ciebie, a ty go nie?
Pewności nie mam, ale mój wujek tak miał i teraz mieszka na Kanarach i ma hodowlę motyli.
Ej, to brzmi całkiem interesująco. Myślałam, że będzie coś turbo złego.
Dla typa, co na zajęciach z języków obcych mówi po polsku tylko z dziwnym akcentem? To jest turbo złe.
Hej Zbyszku, muszę ci coś powiedzieć.
Słucham.
Tak naprawdę cię nie zakluczyłam.
Że co?
No, szukałam Zbyszka, klikałam, klikałam, przyszłam do ciebie, a ty mi mówisz, że ty jesteś Zachary, więc nie mogłam.
Ja pierdzielę, czy ten dzień może być jeszcze gorszy?
Słuchaj, bardzo mi przykro, że tak się stało, ale złapałam ci już pierwszego motyla do hodowli.
Hmm? Przez ciebie Robert wygrał ze mną dziesięć tysięcy złotych, bo założyliśmy się, że ze mną się zalokujesz. Oczywiście, że nie zakluczyłem się z tobą.
Aha, auć, ale jesteś mędą.
Chłopaki będą chłopakami.
Hmm, to cała szkoła usłyszy o tym, co chciałeś mi zrobić, ale ci nie wyszło i już się nikt z tobą nie umówi.
Nie!
Hm? Moja bratnia dusza kontroluje rękę albo nogę. Miałam dzisiaj nałożyć szpilki. Ten chłopak nie jest na to gotowy.
Ręka wybrana.
Ciekawe, którą rękę będzie kontrolował. Okej, prawa indeed. Tak, to będzie dziwny dzień.
Ej, siostra, pomożesz mi zrobić kreski na dzisiejszą imprezę?
No, niekoniecznie. <laughs> Moja bratnia dusza dzisiaj kontroluje moją prawą rękę.
No proszę, nikt tego nie zrobi gorzej niż ja.
No dobra, spróbujmy.
I jak jest?
Jakby ci to powiedzieć? Och, jest tragedia.
I co teraz?
Mam plan. Dasz radę, tylko trzymaj rękę bardzo nieruchomo, dobra? Przyłóż i... Oto to. Pokaż.
No, jednak czasami oglądanie shortsów się przydaje. Hmm, nie wiem, którą kieckę nałożyć dzisiaj na imprezę. Okej, czyli trzeba przymierzyć i zobaczyć, czy jeszcze w nią wejdę. Zapina się i jest całkiem hot.
Fiu, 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 fiu.
O, i nie tylko mi się podoba. Dobra, idziemy na imprezę.
Hej, Sesenti, fajna sukienka.
Dzięki! Czy możemy już proszę przestać robić ten ruch? Nic nie widzę. Okej, panie Mick Jagger, czy możemy już przestać?
Hej, wiesz, że to ja cię kontroluję, prawda? <laughs> O tak, jak pójdziesz ze mną, to ci to udowodnię.
O, naprawdę? Wybacz, ale jeśli to ty jesteś moją bratnią duszą, to dlaczego moja ręka macha na nie?
Zaraz ci wyjaśnię, chodź na górę ze mną.
Hej!
Spokojnie, piękna ja.
O, czas na mnie.
O.
Hej, nie można bić tak ludzi. O, ktoś tu ma włoski temperament. Dobra, to było w samoobronie. Chciał ci zrobić krzywdę. Okej, ale nie wiem, czy nie złamałeś nosa temu kolesiowi. Przepraszam. Wybaczam, ale na przeprosiny podaj mi swój adres, żebyśmy mogli się spotkać. Halo, pisze tam ktoś? Teraz nagle milczysz? Dobra, łaski bez. Hej, serio? O, ktoś puka. Przestań tak machać, to tylko pewnie moja siostra zapomniała klucza.
Czy ty jesteś bratnią duszą syna Lorenzo?
Spokojnie, chłopaki, ja nawet nie wiem, jak moja bratnia dusza ma na imię. Ale na waszym miejscu już bym sobie poszła, bo kimkolwiek on jest, naprawdę dobrze umie się bić.
Heh, brzmi jak on. Wygląda, że stawia nam wyzwanie.
Nie, nie słuchajcie go, to Włoch, oni tak mają ciągle.
To Włoch? Bierzemy ją! No dawaj, młody, spróbuj mnie pobić ręką dziewczynki.
Uuu.
A, moje oko.
Ale ostrzegałam.
A, a. Zjeżdżamy, chłopaki, wrócimy ze wsparciem.
Okej, nie mamy za wiele czasu, powiedz mi, gdzie jesteś. No dawaj! Okej, no to sama sobie poradzę. Nie może być wielu Włochów Lorenców w tym mieście. Tak, jest dwóch. W tym jeden jest pięciolatkiem, a drugi miliarderem? Hmm, już rozumiem trochę tą zagadkowość rączki. Nadal nic. Dobra, no to wycieczka.
Ej, to nie jest ta, za którą jest nagroda?
Nie, chyba nie. Tamta była czarno-biała.
Lol, to było zdjęcie. Dwa przystanki i ją zgarniamy.
O nie, muszę zwiewać. Szybciej, przystanku. Jeszcze chwila. Przygotuj się. Przed samym zamknięciem.
Okej, dzida.
Hej, stój!
Uff.
Niech to.
Robi się niebezpiecznie niż myślałam.
Tak?
Z drogi przyszłam do Lorenzo, spodziewa się mnie.
Y, nie możesz, nie może pani tu być. Nie, chwila.
Uff, udało się go zgubić.
Nie udało nam się jej unieszkodliwić.
O nie, to te bandziory.
O, tu jesteś.
Nie, proszę, nie wydawaj mnie im.
Spokojnie, chodź ze mną. Tutaj nikt nas nie usłyszy.
Nie, ale błagam cię, nie rób mi krzywdy, bo...
Nie zrobię.
Ale jak to? Przecież jesteś służącym Lorenzo.
Nie jestem służącym, tylko synem. Ojciec uczy mnie pokory, więc pracuję tu jako lokaj.
Ale czekaj, to jeśli ty jesteś synem tego Włocha, to znaczy, że...
Że jesteśmy bratnimi duszami? Tak, Antonio, miło w końcu cię poznać.
Przyznaj się, wstydzisz się mnie. Wstydzisz się tego, że nie pochodzę z takiej bogatej rodziny.
Nie, to nie tak. Pozwól mi wytłumaczyć.
Zachowaj te tłumaczenia dla siebie. Właśnie dostałam opcję, żeby zmienić bratnią duszę. I chyba z niej skorzy...
O nie, ktoś tu idzie. Szybko do szafy i nie rób nic głupiego, dopóki nie pogadamy.
Synu, co ty tu robisz? Mam nadzieję, że nie kontrolujesz tej dziewczyny.
Oczywiście, że nie. Zakazałeś mi.
I dobrze, mówiłem ci, weźmij ślub z córką Elona Muska.
Ale ojcze.
Zamiótł, to już postanowione. Wydałem list gończy za twoją słodką bratnią duszą. Będziemy ją mieli z głowy lada chwila.
Sama słyszałaś, że nie możemy się spotykać. To niebezpieczne. Lepiej będzie, jak o mnie zapomnisz.
Dobra, jak wolisz. Halo?
Halo? To szpital imienia Karola Mrożona Wiśniewskiego. Zabronili nam się z panią kontaktować, ale to jedyna szansa na przeżycie Antonio.
Jak to? Co się dzieje?
Chłopak stracił swoją część duszy. Potrzebujemy kawałka twojej, żeby ją odtworzyć.
Dobra, zaraz będę. Przebiegłam jak najszybciej.
Co ona tu robi? Brać ją?
Chcę pomóc Antonio.
Czemu?
No bo jest moją bratnią duszą. Nieważne, że nie możemy być razem. I tak mu pomogę.
Niech będzie, ale to ostatni raz, gdy się zobaczycie.
O, słabo się czuję po tym zabiegu.
To normalne, dopóki reszta duszy ci nie odrośnie.
O, Antonio, jak dobrze cię widzieć. Jak się czujesz?
Słabo, ale stabilnie.
Dziękujemy za twoje poświęcenie. Jesteś dobrą osobą. A co do ślubu, nie będzie go.